Witaj, nazywam się Justyna Maria Majewska. Jestem mentorem rozwoju duchowego i osobistego, także terapeutą Theta Healingu. Dziś chciałam Ci po prostu opowiedzieć o Kronikach Akaszy oraz także o warsztatach, jakie prowadzę Kronik Akaszy. Warsztaty są te przede wszystkim indywidualne, czyli spotykamy się jeden na jeden na lekcjach, na zajęciach, na warsztatach. Uczę od podstaw, czyli pomagam rozwinąć pracę w Kronikach Akaszy, pomagam poruszać się po tej przestrzeni Kronikach Akaszy, ale też pomagam, jeżeli osoby mają problemy z widzeniem, usłyszeniem informacji. Często bywa tak, że to nie jest nasza wina, bo może coś sobie kiedyś zblokowaliśmy. Może to być poprzednie wcielenie, gdzie zblokowaliśmy sobie dary, zostawiliśmy, bo czegoś nie chcieliśmy widzieć, dostrzec, więc była blokada. Może ktoś kiedyś nam, albo nawet teraz zblokował, bo widział w nas potencjał i zblokował nasze dary, ograniczył nasze dary. Czasami też takimi blokadami są właśnie różne traumy, sytuacje, przekonania, że może nie jesteśmy godni, żeby czytać Kronik Akaszy, żeby nauczyć się czytania, bo dostęp do Kronik Akaszy był kiedyś uważany, że to jest dla osób, które właśnie są bardzo rozwinięci duchowi, są święci, są bez grzechu, bez winy i tak dalej. Dostęp do Kronik Akaszy ma każda osoba. Każda, która to poczuje, która będzie chciała. No i właśnie, gdy mamy poczucie i chcemy, czasami bywa tak, że jest ten problem, tak? Bo jest jakieś to przekonanie, ograniczenia, albo nie widzimy, nie dostrzegamy. Ja jako nauczyciel prowadzę w tej drodze. Jeżeli czuję, że są jakieś ograniczenia, są blokady, też pracujemy nad tym, by właśnie zmienić przekonania, zmienić blokady, przetransformować to wszystko tak, żeby właśnie uczeń jak najlepiej umiał się poruszać w przestrzeni Kronik Akaszy. Uczę od podstaw, uczę bezpieczeństwa, BHP, modlitwy, wejścia, uczę też swojego doświadczenia, pokazuję na swoim doświadczeniu. Dlatego, że uważam, że kroniki Akaszy są indywidualne, że można naprawdę wiele rzeczy zrobić indywidualnym i dlatego też stosuję indywidualne podejście. Też widzę po swoich uczniach, że osoby nie ma takiej samej, nie ma takiej samej, żeby się zajmowała tym samymi rzeczami, tak? Często mamy inne predyspozycje, inne dary, inne umiejętności, nawet inne narzędzia do Kronik Akaszy i ja bardzo uwielbiam te narzędzia właśnie wyciągać, odnajdywać w Was Dostrzegać i wskazywać, zobacz, ty możesz to jeszcze wykorzystywać, ty jeszcze możesz to wykorzystywać. Oczywiście moje warsztaty mają skrypty, tak? Mają tak jakby tematy, którymi się poruszamy gdzieś tam, ale ja zazwyczaj daję się prowadzić mistrzom, daję się prowadzić Bogu, żeby te warsztaty, bo taka jest moja intencja, jak najlepiej służyły właśnie tej osobie, która przychodzi na te warsztaty. Żeby ta osoba wzrosła, żeby ta osoba rozwinęła skrzydła, ale też żeby właśnie odnalazła siebie, swoje możliwości, ale też właśnie dar i cel duszy, tak? Po co ona ta przyszła, po co jest w tym wcieleniu, dla kogo jest w tym wcieleniu, co będzie robić dalej. Spotykam do tej pory przepiękne dusze, naprawdę. To są indywidualne jednostki, ja uważam. <sighs> Takie diamenciki, po prostu diamenciki. I uwielbiam, jak wy się szlifujecie poprzez te warsztaty, odkrywacie swoje właśnie, że jesteście tym diamentem. I często widzę, dostrzegam, jak później osoby po tych warsztatach wzrastają, idą dalej, rozwijają się jeszcze bardziej, tak? Jak obserwuję ich profile, obserwuję ich pracę i po prostu mnie cieszy serce, że oni tak wzrośli, że idą dalej, jeszcze dalej, że uczą się następnych rzeczy, że znajdują następnych nauczycieli. I to jest bardzo piękne. Na warsztatach poruszamy oczywiście bezpieczeństwo, bo to jest bardzo podstawa ważna, tak? Pokazuję też, jak pracujemy z innymi osobami, bo uważam, że te kroniki będą służyły nam, ale też z biegiem czasu będą innym osobom, tak? Także wiem, że moi uczniowie będą też właśnie robić innym odczyty kronik Akaszy, a może z biegiem czasu też uczyć tych kronik Akaszy. I to jest bardzo piękne, bo wchodzi w tym wszystkim, żebyśmy każdy niósł te światło dalej, tak? Żebyśmy byli światem dla siebie, ale też dla innych osób. Na warsztatach też poruszamy takie tematyki, tak jak poprzednich wcieleń, czyli dostrzegamy, gdzie odnieśliśmy sukces, co były przeszkodą, jak te poprzednie wcielenia też oddziałują na nasze teraz życie, na nasze wcielenie, tak? Też uzdrawiamy te poprzednie wcielenia, czyli jeżeli jest jakaś blokada z poprzedniego wcielenia, albo właśnie czasami jakaś karma też może być, tak? Która nas w tym wcieleniu trochę spycha. Pracujemy nad tym, staramy się pracować tak, żeby jak najmniej właśnie było rzeczy ściągających, żebyśmy my mogli wzbić się dalej, wyżej. Bywa tak, że też przepracowujemy wewnętrzne dziecko, trafiamy. Też trzeba powiedzieć, że to jest procesem. Uleczanie siebie, uzdrawianie siebie jest procesem, tak? Docieramy do jakiejś warstwy jednej, wyciągamy coś, a idziemy dalej. Ale pracujemy nad tymi rzeczami, które nas ściągają, byśmy mogli dalej pracować i funkcjonować. Na warsztatach są też poruszane różne tematy właśnie Czy węzłów energetycznych, czy też drzewa rodowego. I to jest chyba bardzo przepiękne, bo tak w ogóle mistrzowie prowadzą i to na każdym warsztacie, na każdym kursie jest to bardzo pokazane, bardzo to widzę, obserwuję i to czuję, że zawsze zmierzają w tą stronę drzewa rodowego. Już w pierwszych zajęciach przychodzi nam, pokazują się pewne aspekty, które idą z rodu, które nas blokują, tak żeby właśnie osoba, kursant zrozumiała, że ród też jest bardzo ważny, że ród daje korzenie, daje przynależność, daje uznanie, ale daje też moc. I też pracujemy nad tym, żeby właśnie uzdrowić te drzewo rodowe. Też pokazuję, w jaki sposób uzdrawiamy te drzewo rodowe, uzdrawiamy drzewo rodowe u tego konsultanta tutaj na Kronikach Akaszy, ale też patrzymy, jakie moce możemy wziąć właśnie z drzewa rodowego, bo to jest bardzo ważne, tak? Bo to daje nam moc, siłę do tego, żebyśmy właśnie mogli też pomagać innym osobom. Często odnajdujemy też w drzewie rodowym przepiękne dary, które niosły inne osoby, a niestety nie miały może odwagi, nie miały może siły, albo nie było to jeszcze w ich tak jakby duszy, celu, żeby wyjść z tym wszystkim, tak? Często jesteśmy też postrzegani albo postrzegani, bo i są mężczyźni i kobiety, które są ci pierwsi z rodu, nie? Którzy właśnie wychodzą z tym, co mają, z możliwością, ale też pierwsi, którzy zakańczają to, co było, to, co nie służyło, to, co nie było właściwe w rodzie, tak? Czasami są schematy, są pewne właśnie postępowania, które nie są tylko nasze, które są przodków, przodkiń. Nawet choroby są właśnie rodowe, tak? Czasami się pokazuje, że ktoś ma problem z oczami, że nie mógł patrzeć, tak? Jak dowiadujemy się, o co chodzi, no to wychodzi, że takie były traumy, takie były sytuacje, że nie szło na to patrzeć. To też uzdrawiamy. Staramy się jak najlepiej, żeby to później nie miało na nas konsekwencji, ale też nie miało później konsekwencji na nasze dzieci, tak? Bo nie dość, że my pracujemy na sobie, to uzdrawiamy ród wstecz, ale też uzdrawiamy przyszłość i to jest bardzo piękne. Innymi takimi zagadnieniami też jest odprowadzanie duszy. Też pokazuję, w jaki sposób odprowadzić zabłąkaną duszę. Często bywa, że przy osobach, które są na konsultacji u nas później, są te zabłąkane dusze. Są dusze, które może nie miały siły, może musiały zostać tutaj, albo nie miały odwagi przejść, bo coś ich zatrzymało, albo na przykład poczucie winy, że tam jest piekło. Nie jest tam bezwarunkowa miłość Boga, tylko jest piekło, tak? Takie czasami też mamy przekonania.
I ta dusza jest właśnie, została. Takie dusze potrzebują naszej pomocy, wsparcia w tym, żebyśmy mogli właśnie pomóc im przejść, żeby mogli dalej inkarnować. Często te dusze są bardzo, bardzo wdzięczne nam, osobom, które pomagają im. Przekazuję też wiedzę odnośnie różnych obciążeń, blokad energetycznych. Przekazuję też wiedzę odnośnie niewłaściwych praktyk z poprzednich wcieleń. Stosujemy różne modlitwy, afirmacje też uwalniające, też dekrety, praca z dekretami. Też mówię o energetyce. Oczyszczamy też dom, oczyszczamy siebie, staramy się oczyszczać, pracować ze sobą. Staramy też się właśnie wejść w kroniki, nie tylko swoje kroniki, tak? Bo możemy wejść w różne kroniki, możemy wejść w kroniki zwierzęcia, nieruchomości, działalności. I to jest bardzo przepiękne, tak? Że one nie zamykają się, to są otwarte. Pracujemy również z przewodnikami. Właśnie. Najfajniejsze jest to, że każda osoba, każda istota ma swoich przewodników, ma swoich mistrzów, ma swoich nauczycieli, swoje istoty umiłowane. Praca z tymi przewodnikami, mistrzami pokazuje nam to, pokazuje nasze właśnie moce, nasze dary, nasze też, po co my tu jesteśmy. Często mistrzowie mówią, od czego są, co chcą nam przekazać, jakie informacje. Ostatnio miałam na sesji właśnie przewodnika, mistrza wszechświata z gwiazdą. On nie był pokazany, on był tylko konsystencją, gdzie była gwiazda. Gwiazda jako właśnie dusza, czyli ta osoba, która miała tego przewodnika, była pokazana, że jest właśnie bardzo ważną częścią tego wszechświata, tego całego świata, że bez niej tu właśnie by była dziura, luka. Więc bardzo takie ważne aspekty są. Odkrywamy tych swoich mistrzów, odkrywamy tych swoich przewodników, ale też odkrywamy nauczycieli, którzy nam pomagają, do których możemy się zawsze zwracać, o których możemy prosić o znaki, informacje, ale też właśnie w jaki sposób rozwiązać daną sytuację, którą drogą powinniśmy dalej iść, jak rozwiązywać to, tak? Co nawet w danej chwili zrobić. Następnie umiłowane istoty. To są bardzo przepiękne dusze tutaj też, bo przeważnie to są nasi właśnie przodkowie, nasi może z rodu, może znajomi, którzy nas kiedyś wsparli, którzy widzieli w nas właśnie tą istotę, która ma te światło. Ma te światło, żeby nieść później innym, sobie i innym. Odkrywamy, że to może być babcia, może być dziadek, może być tata, mama, może być to serdeczna przyjaciółka, która już odeszła jakiś czas temu, tak?
Często to dostrzegam jakieś babcie, właśnie ojców, pradziadków, którzy wiedzą, że ta dusza jest teraz tutaj potrzebna i daje nam wsparcie, to, żebyśmy się rozwijali. Często te istoty umiłowane są naszym taką istotą, która nas pcha do tego, żebyśmy my się rozwijali, żebyśmy my pracowali nad sobą, ale żebyśmy później szli pomagać innym osobom. I to jest bardzo piękne w tym wszystkim. Czasami nawet te istoty aktywują coś w nas, bo my coś pomagamy, coś uzdrawiamy w rodzie. Kurs Kronik Akaszy jest przede wszystkim indywidualny. Indywidualną ma podejście do osoby, bo uważam, że każdy potrzebuje czegoś innego. Nie ma takiego samego warsztatu, pomimo że są skrypty, pomimo że są tematy, które przerabiamy, każdy temat jest inaczej omawiany. Każdy coś innego potrzebuje, bo każdy jest inną duszą, z innymi doświadczeniami. Też często zdarzają się dodatkowe sesje, dlatego że wychodzą jakieś okoliczności, wychodzą jakieś sytuacje. Jeżeli tego nie uzdrowimy, nie podziałamy, to my nie możemy iść dalej. Dlatego podczas moich warsztatów indywidualnych ja zawsze staram się włożyć serce w to, tak żeby ta osoba wyszła z takim doświadczeniem, z takim wzrostem, żeby mogła sobie po prostu frunąć dalej, tak? Bywa tak, że te warsztaty są dopiero początkiem czegoś dalej, nie? Czegoś dalej. Podczas tych warsztatów uzdrawiamy, pracujemy nad sobą. To jest praca też właśnie nad samym sobą. To też jest praca taka terapeutyczna, działająca, uzdrawiająca. To nie ma tak, że tylko coś powiemy, ok, posprawdzaliśmy, dziękuję. Nie. My uzdrawiamy, wyciągamy. Jeżeli jest wewnętrzne dziecko do uzdrowienia, to tam pracujemy, uzdrawiamy. Czujemy wtedy efekty tego, tak? Jeżeli jest problem z narodzinami, tak? Bo może byłam dzieckiem niezaakceptowanym albo nieuznanym. Mamy problem z zasługiwaniem tutaj na ziemi, byciem tu na ziemi, tak? Nie czujemy przynależności też do ziemi. Więc tutaj też warto to uzdrowić, przepracować, bo wtedy my nie możemy dalej iść, nie możemy dalej właśnie pomagać sobie, ale też pomagać innym osobom. Takim też ważnym aspektem tego kursu jest to, że tam jest ponad 30 godzin pracy. Pracy takiej warsztatowej, tak? Bo teorię to my sobie zawsze możemy gdzieś uzupełnić, ale warsztatowej. Czasami te godziny, wiadomo, są rozkładane na inne sesje, tak? Bo wiadomo, że też musimy dostosować czas do pracy możliwości, tak? Czasami kursant na początku siedzi tylko trochę minut, tak? Dopiero z biegiem czasu się zwiększa ten czas, bo nie jest w stanie jeszcze wysiedzieć, bo to też jest praca energią.
Więc ten czas jest wydłużany, tak? Tak, żeby to wszystko przerobić, to co jest potrzebne, żeby dalej po prostu iść. Dlatego jeżeli masz poczucie, to, że czujesz moją energię, czujesz, że te warsztaty w ogóle Cię przywołują, że chcesz pracować z kronikami Akaszy, że chcesz popracować też nad sobą metodą Kronik Akaszy, albo poznać bliżej Kroniki Akaszy, zapraszam Cię do siebie. Przede wszystkim daję podejście indywidualne, to jest mega, uważam, bardzo istotne i bardzo też za to tutaj osoby, które są na warsztatach, na kursach u mnie, dziękują, tak? Bo nie są, czują się zaopiekowani właśnie. Czują się zaopiekowani, czują, że rzeczywiście wzrośli do góry, tak? Bo mogłam nad nimi popracować. Też przede wszystkim to, że dostosowujemy czas, bo też trzeba mieć na uwadze, że jedna osoba zrobi ten kurs szybciej, druga potrzebuje czasu, potrzebuje, żeby ta energia się opracowała, potrzebuje delikatności w tej pracy, tak? Jedni mają inny rozwój, szybszy, jedne mają powolniejszy rozwój i to jest dobrze, bo mają właściwy, dlatego trzeba to też zauważyć, tak? Czasami nie można czegoś przyspieszyć, czasami trzeba chwilę poczekać, poleżeć, tak jak to się mówi, i dopiero dalej iść, dopiero dalej ruszyć, tak? Wszystko się dzieje we właściwym po prostu czasie. Zapraszam Cię do siebie, na warsztaty, do siebie byś mógł, mogła odnaleźć siebie, zobaczyć, poznać może swój cel duszy, zobaczyć, czy kroniki dla siebie są, czy może chcesz pracować już z kronikami Akaszy dla innych osób, bo też świadczę takie warsztaty, które już są dla osób, które już umią wchodzić w te kroniki Akaszy, już wiedzą, tak, w jaki sposób wejść w kroniki Akaszy, już pracowały ze sobą w kronikach Akaszy, tak, albo już delikatnie czytają dla innych osób, ale chcą poszerzyć ten warsztat o inne narzędzia, o inne doświadczenie, tak? Więc zapraszam Ciebie do siebie, jeżeli poczułeś moją energetykę, poczułaś moją energię, zapraszam.